Dwie nogi na raz, Stasiu.
Też bym chciał.
Ok. Skoki kuczne na łóżko. Otrzyj ręce i hop. Raz, dwa i trzy. Aha. Teraz przejście z podporu, czyli z pompki do czworaków wysokich. Jeszcze, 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 jeszcze. Ok. Mhm. Wychylenie do mostka. Rozkrok. Ręce do przodu, do góry. Napnij ręce. Ok. I powrót. Mhm. Kołyska. Usiądź. Ręce przy uszach. Raz, dwa i trzy. Jeszcze trzy. Hop. Mhm. Turlanie przy łóżku. Ustaw się przy Zosi. Napnij ręce, napnij nogi. I turlamy. Na brzuch, na plecy, na brzuch. Ok. Wstań proszę i przejście w podporze. Biodra bardzo blisko rąk. Mhm. Nóżki troszeczkę w stronę łóżka, żebyś nie odjeżdżał.